I wracamy do kampanii wyborczej, to jest teraz temat numer jeden. Chciałbym przypomnieć pewną kwestię, która gdzieś tam umyka. Dotyczy ona przede wszystkim Rafała Trzaskowskiego, czyli prezydenta Warszawy obecnego. Niewiele osób pamięta, że on się zgodził na takie porozumienie, na raport C czterdzieści Cities. To jest taka organizacja, która skupia największe miasta na świecie. Z Europy jest bodajże kilkanaście miast, no i tam należy też Warszawa. Rafał Trzaskowski przystąpił do tej organizacji i ona sobie postawiła dwa lata temu takie cele. No, odczytajmy, zobaczmy. Cele, cele tego raportu polegają na tym, że żeby ograniczyć spożycie mięsa do szesnastu kilogramów rocznie. To jest pierwszy cel. Cele do dwa tysiące trzydziestego roku, czyli pięć lat, mniej więcej tyle, ile będzie rządził prezydent przyszły. Skoro Rafał Trzaskowski zgodził się na takie coś, że ograniczenie spożycia mięsa w Polsce czy w Warszawie miałoby spaść do szesnastu kilogramów rocznie na osobę, no to zgadnijcie Państwo, ile teraz Polacy spożywają. Sobie wynotowałem te, te dane, bo to pokazuje właśnie, na jakim świecie my żyjemy i, i jak bardzo te elity unijne i światowe też globalistyczne no, są oderwane od rzeczywistości. W tej chwili Polacy spożywają około siedemdziesięciu pięciu kilogramów mięsa, tak? Gdyby to zredukować rzeczywiście do tych szesnastu kilogramów rocznie, no to, to szaleństwo. To zespół Tatara to by był chyba najpopularniejszy zespół w Polsce. <laughs> No Polacy chyba nigdy nie jedli tak mało mięsa, chyba nawet gdy były kartki w latach osiemdziesiątych, to tam były bodajże trzy kilogramy na osobę, a to by oznaczało, że troszkę ponad kilogram, tak, na jedną osobę. No to nie wiem, dwa kurczaki, czy tro-, trochę jakieś wieprzowiny, tak, kilka kotletów schabowych, no i tyle, no. Także chyba by tylko na, nawet na tego schabowego w niedzielę nie wystarczyło. Ale tego jest więcej, tak? Mowa jest o ubraniach tam w tym raporcie. Przypominam, że to jest oficjalny dokument, który możecie Państwo sobie znaleźć na stronie i przeczytać. To są cele, tak? Cele wyznaczone przez tych właśnie włodarzy miast, tych największych europejskich. Taki cel do dwa tysiące trzydziestego roku, cel Trzaskowskiego, to jest redukcja do tego, żeby Polacy i warszawiacy, tak, kupowali tylko osiem sztuk ubrań rocznie. No to znowu tutaj już pojawia się taki absurd. No zgadnijcie Państwo, ile kupują. Kupują w tej chwili ponad sześćdziesiąt sztuk Polacy. Statystyczny Polak, tak.
Wiadomo, że tam dla dzieci kupuje się więcej ubranek, starsi potrzebują trochę mniej, panie więcej, panowie też mniej. Statystycznie osiem ubrań. Kobiety głosują na Rafała Trzaskowskiego, tak? A on wam szykuje po prostu jakieś piekło. osiem ubrań, tak? W tym wliczona bielizna osobista. No, szaleństwo zupełne. Ciekawe, czy buty się wliczają, bo jeśli buty się wliczają, to tu już jest całkowicie dramat, a, a chyba się wliczają, no bo to też element odzieży. Także współczuję paniom, no, jeśli wybierzecie rzeczywiście sobie takiego prezydenta, to, to i będzie chciał zrealizować wam te cele, no to zima, lato, tych kreacji, no to właściwie dwie kreacje, tak, rocznie. No to tutaj w tych ośmiu sztukach ubrań to myślę, że Rafał Trzaskowski no nie jest w stanie nawet sam się chyba zmieścić, no ale dla nas takie cele przyjął, tak. Kolejny temat, samochody, no w Warszawie chyba to jest rzeczywiście najintensywniej prowadzona ta redukcja, przynajmniej w centrum miasta, nie da się do centrów wjeżdżać, jest to coraz trudniejsze. No ale oni sobie założyli, żeby Polacy, w tym przypadku Rafał Trzaskowski, tak się pod tym podpisał, do stu dziewięćdziesięciu samochodów, żeby zredukować. No to tu już jest naprawdę szaleństwo. Gdyby się to udało, to no niewielu z nas miałoby ten samochód. sto dziewięćdziesiąt samochodów miałoby być w dwa tysiące trzydziestym. W tej chwili Polacy mają ponad siedemset samochodów na tysiąc mieszkańców. To są cyfry na tysiąc mieszkańców. No to redukcja o pięćset samochodów, tak? No to kto się z Państwa zgłasza na to, żeby mu zabrać samochód i przerzuca się na rower? Myślę, że, że niewiele, ale trzeba by tu naprawdę, gdyby chcieć ten cel osiągnąć i to w takich dużych miastach, tak? No to, to gdzie tylko w centrum mniej więcej komunikacją publiczną da się poruszać, te, te miejscowości oddalone trochę bardziej od Warszawy, no tam samochód jest no, no bardzo potrzebny, nie mówiąc już o mniejszych miejscowościach w Polsce, tak? Także szalone cele. Ostatni cel, jaki oni sobie przyjęli, no to samolot raz na dwa lata, tak? Czyli już na wakacje samolotem, no nie co roku, nie dwa razy do roku, raz na dwa lata. Sporo osób pewnie nigdy nie leciało samolotem jeszcze, no to jest oczywiście statystycznie. Jak myślicie Państwo, ile teraz Polacy latają? Statystycznie jesteśmy raz do roku Polak leci, tak? Czyli mamy około trzydziestu siedmiu milionów lotów Polacy wykonują. No ta redukcja musiałaby być o połowę, tak? No to znowu, gdyby tu Rafał Trzaskowski miał na swoim przykładzie to wykonać i przestać latać i latać tylko raz na dwa lata, no to, to chyba by to nie wyszło, nie byłby z tego zadowolony, ale dla nas no to takie, takie cele zostały zadeklarowane. To taka ciekawostka na koniec. Warto taki dokument znać, sobie przypomnieć, że, że z jakim człowiekiem mamy do czynienia i jakie on cele sobie przypisuje. Ciekawe, czy gdy zostanie prezydentem, takie cele by chciał realizować.